Jo. Raz. A, słuchaj, jo. YouTube zmienił mi na żółtość zielonego dolara, bo po ośmiu latach desant im nie spełnia wymagań. Choć pisałem jako fikcję, teraz wszystko się sprawdza. Oni mogą iść zabijać, ty nie możesz obrażać. Takie czasy wolą, kiedy teksty są śliczne. Moje nie są, za to gówno mam profetyczne. Słyszysz, dzieciak, dla mnie to coś więcej niż biznes. Widzę zło, o tym mówię, nie milczę. A, siedzę w domu, słucham paka i jem sushi w tempurze. Trzy godziny dalej wojna, lecą bomby za Bugiem. U nas jest dobrze, mimo paru spraw tak czuję. Moje problemy chwilę nikną, kiedy patrzę na budżet. Jeżeli przyjdą do nas, co mam robić, nie wiem. Liczę na to, że sam wtedy nie zawiodę siebie. Od tylu lat czuję, jakby miał zawalić się świat. Obym się mylił, a jak się nie mylę, jebać. Gdy przyjdzie czas i zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać. Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak. Kiedy przyjdzie czas i zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać.
Nie.
Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak. Jo. Łatwo mówić o odwadze, kiedy siedzi się tutaj. Siła bierze się z wyrzeczeń, męstwo rodzi się w bólach. Ja spokojnie robię becel, nawet gdy się nie ruszam. Tam trzydziesta szósta się przedziera, umrzeć na gruzach.
Ta pozycja do obrony jest bardzo chujowa, bo jesteśmy z dwóch stron już w dole.
Widzisz sens, żeby walczyć do końca. Gdzie są ci krytycy, specjaliści od powstań?
Tak naprawdę. No cóż, zobaczymy.
Jedno życie masz, jesteś gotów je oddać. Czy zrobiłeś tak? Oceni historia. Ja tyle siebie znam, co mnie zdążył los przebadać do teraz. Kiedyś proste wszystko było, dziś złożoność dostrzegam. Kumpel mówi mi, że w razie czego będzie uciekał. Jego życie i decyzje, co ja mogę oceniać? Przecież sam mam życie pełne błędów. Od krucjaty do poszukiwania sensu. Król młodzieży gada bzdury, chyba Moskwa mu płaci. Tu się wojna nie zaczęła, on już zdradzi. Gdy przyjdzie czas i zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać. Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak. Kiedy przyjdzie czas i zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać. Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak.
Młody, uważaj na dole! Dostałeś.
Ja. Siedzimy w domu wieczorem, szukam wakacji na Krecie, chyba mi dobrze zrobi ciepło.
Panowie idą od samej góry, idą.
A? Dzieciaki grają na szkole, ludzie się kłócą na necie, w Odessie bomby wzięły dziecko.
Dawaj, dawaj do góry, bo trzeba ich przepchać, bo to, to nic nie da.
Świat się nie zmienił od wczoraj, to nihil novi, subsole, po prostu bliżej przyszło piekło.
Są tam.
Ja, czy będę wiedział, co zrobić, kiedy mi staną pod domem, przyjdą po moją niepodległość.
Jak tam sytuacja?
A, zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać. Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak. Kiedy przyjdzie czas i zawyje alarm nad miastem, wierzę, że odnajdę siłę, by trwać. Taki jest plan i choć kiedyś było mi łatwiej, liczę na to, że podołam i tak. Kiedy przyjdzie czas.
Aha, bo ty masz z tym kolanem, nie chcesz iść. Dobra, to jak przepierdolimy, to najwyżej pójdziesz se górą jak coś.
No.
To jest kawałek dla wszystkich medyków systemu Państwowe Ratownictwo Medyczne. Jesteśmy z wami, ej. Dyżur, godzina dziewiętnasta. Wbijam na stację, siemasz Jurek, sprawdzę powóz, weź herbatę nastaw. Co tam? Na schodach spytam jeszcze dzienną zmianę, dali pospać? <laughs> Dla beki zadaję pytanie, sprawdzam pakę, sprzęt, leki, uzupełniam braki i na górę, po choćby łyk gorącej herbaty. Nie wiadomo kiedy znowu będzie szansa na to. Nagle dzwonki, kurwa, oblałem się herbatą, luz. Co tam, ktoś umiera? Wypadek, zadławienie, Jurek patrzy z powagą w tablet. I dziesięć. Cóż, mundur na garb, trzeba uratować życie. Jeszcze sprawdzam, czy na pewno mamy hydroksyzynę. I jedziemy. Fura turla fele ze stali, ale za to nówka nie ma lipy, dofinansowali. I wpadamy na kwadrat badania, leczymy na miejscu pani Maria, ofiara zamkniętego P O Z u.
Na wprost naprzeciwko po drugiej stronie.
Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox.
Tam na wprost samego widzi go?
Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą. To te same szare, choć niebieskie ulice nocą.
Wyżej u samego jeden gość jest.
Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox.
To go widziałem.
Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą. To te same szare, choć niebieskie ulice nocą. Noc trwa dalej, myślę dyspo nie szalej. Jurek zdaje pacjenta, odpalam fajka pod szpitalem. Patrzę w gwiazdy, zastanawiam się, co jeszcze noc przyniesie. Dopijamy kawy, Jurek kończy kartę na tablecie. Znowu dzwonki, teraz mamy grubszy temat. Nie oddycha, nagłe zatrzymanie krążenia, rośnie adrenalina. Czy zdążymy tam z pomocą? To my dziś spróbujemy odwrócić wolę Bożą. Ostra jazda, wpadamy, tu już nie ma czasu na nic.
Przepychamy kaktus od prawej, od prawej strony od samej góry.
Od tej chwili każdy działa sprawnie jak jeden organizm.
Żółtych do tyłu.
Parametry dojście, leki, antytlen jak automaty, wywiad, intubacja, kardio, zapis, V F, defi, strzały i wyrwany śmierci. Teraz zaczynamy walkę, jeden wróg pokonany, zaczynamy walczyć z czasem. Powiadamiamy S O R syreny i ruszamy w trasę. Jak za dawnych lat znów pędzimy pustym nocnym miastem. Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox. Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą. To te same szare, choć niebieskie ulice nocą. Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox. Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą.
Po drugiej stronie był jeden.
To te same szare, choć niebieskie ulice nocą. Nie wiem, który to już wyjazd, wszystkie zlewają się w jeden. Różowe chmury sugerują, że za chwilę świt.
Trzeba wyjść wyżej.
Taka noc jak ta się stała dla nas już poprzednim chlebem. Zmęczony jak nie wiem, kładę słowa na ten beat. Taki byt ratowników, innych medyków systemu. Ktoś musi nie spać, żeby spać mógł ktoś. Karetka bez medyków jest jak powietrze bez tlenu. Takie przemyślenia wywołuje zawsze ciężka noc. To był mój ostatni dyżur.
Trzeba się przejść, bo jesteśmy w dupie siedzimy.
Ostatni raz, gdy jeszcze miałem siłę, by pokonać śmierć. Może to twój ostatni dyżur.
Kurwa, nie widzę.
Okulary mi padły.
Może czujesz to zwątpienie, czy to dobrze, czy to źle? Dziś nie myślę o tym, wybrałem już inną drogę. Może jeszcze kiedyś włożę mundur i odpalę fiam. Jeszcze raz wyjadę w ciemne miasto białym samochodem, a niebieskie światła będą tańczyć po witrynach bram. Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox. Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą. To te same szare, choć niebieskie ulice nocą. Jak za dawnych lat zwiedzam nocą moje miasto, lecz to syreny nie boombox. Nie dają wam zasnąć, teraz światła strobo zniekształcają obraz swoją mocą. To te same szare, choć niebieskie ulice nocą.
Michał, a teraz nie słychać?
Nie.
To już sam nie.
Trzeszczy ci tylko.
Przed chwileczką
Coś tam się, wiesz, idzie nośna, ale cię nie słychać.
From the north
Przed chwileczką kurwa działało.
to the south, Ukraine is under attack.
Czekaj, no dobra, a nie przestawiło mi się?
Jak tam, Areczku?
Zajebiście.
Nowa skórka śmiga?
A to nie jest nowa, to już mamy kurwa.
Twoje serce spowił lęk teraz, chłodny pot zalewa czoło.
Tak.
Opanuj drżenie rąk, choć może jest niewesoło. Stojąc na krawędzi życia czujesz ból, choć nie umierasz. Opanuj ten strach, bo się kurwa nie pozbierasz.
No.
Jeszcze nieraz się tu znajdziesz, to nie czas by puszczać gardę. Może masz ostatnią szansę, to jest czas, żeby działać.
Jestem, co się stało?
To jest twoje boisko, wychodzisz tu w pierwszym składzie.
Nie, żartuję, nie.
To nie jest czas, by grzać ławę, nie wolno ci się poddawać. Trzeba grać. Wiem, że strach paraliżuje, może wydaje ci się, że to koniec, że już nie ma szans. Trzeba brać co swoje, w końcu sam poczujesz dumę i zrozumiesz, że tylko wielkie oczy ma strach, nie ma szans.
To sobie nie
By odpuścić w tej chwili, wielu miało plany, lecz tylko nieliczni są na szczycie. Docierają tam tylko ci, co nie odpuścili, marzenia zmienili w cele, tak wygrali życie. Nie bój się, każdego dnia powtarza Bóg. trzysta sześćdziesiąt pięć razy znajdziesz takie zdanie w piśmie. Nawet gdy koleje życia znów cię zapędzają w róg. Opanuj strach, a zobaczysz, gdzie jest wyjście. To, że dziś się nie czujesz na siłach, by zrobić krok. Wszystko spowił mrok i nie widzisz światła w ciemności. Odpocznij, weź głęboki oddech, czeka cię lot. Niczym Kamil Stoch, gdy dociera do krawędzi skoczni. Tylko głupiec się nie boi, odwagą nie jest brak strachu. Odważni ludzie robią swoje, chociaż ciało drży. Myślałem o tym zawsze, gdy wchodziłem do pożaru. Ktoś na ciebie liczy, więc zagryzasz zęby, wchodzisz w dym, tak jest ze wszystkim. Z każdym wyzwaniem w życiu, pomyśl ilu było tu przed tobą, żeby zdobyć cel.
Snajper na dole!
Oni też czuli lęk, strach przed nieznanym samym być tu, lecz nie dali się spętać, wtrącić do jednej z mrocznych cel. Nie pozwól mu rządzić tobą, pomyśl o snach, zawrócić z drogi, to na własne życie zamach. Ja też kiedyś opanowałem ten strach i dzisiaj jestem tam, gdzie nie byłem nawet w planach. Dzisiaj jestem tam, gdzie nie byłem nawet w planach.
Uważaj, tam masz snajpera niżej.
Embrionagrania bez kitu.
Snajper! Niżej snajper!
D J Flip, D J Flip, sprawdź.
Niżej jest snajper. Tak, niżej tutaj skarpy. No to wy... Ale to my nikogo, my nikogo tu nie widzimy z tej strony, bo tu chyba nie ma nikogo. Aha, z samej, samej góry. Dobra. Kolana mi dadzą w pizdę. O kurwa! Michał, widzisz mnie? Michał. Michał, ilu tam ich jest? Dwóch? Trzech? Czterech? Ilu widzisz?
Nikt nie pojmie, jak jest na wojnie, z dala od domu. Czy chcemy żyć spokojnie, czy wyjąć szablę znowu? Szacunek i pamięć tym ludziom się należą. Ten track dedykuję wszystkim poległym żołnierzom z nadzieją, że zginęli nie na darmo, bo byli dla świata tą jednostką elitarną, męską, rzetelną, patriotyczną ponad skalę. Co znaczą te cechy, ty już dawno zapomniałeś, więc milcz i odpowiedz na jedno pytanie. Czy walczyłbyś za wolność i nagle zawahanie? Ale co w tym dziwnego, gdy wciąż słucha z jak wielu wraca w trumnach okrytych polską flagą. Dla płaczących dzieci jak matka wytłumaczy, dlaczego nie ma ojca, bo tatuś jest w pracy, z tęsknotą i nadzieją sama wzdycha do okna, że któregoś dnia swego męża jeszcze spotka. A ty walcz, walcz, pokaż swój charakter, pokaż, że jesteś dla ciebie w życiu ważne.
Snajper jest wyżej.
A ty walcz, walcz,
walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli, za tych, co zostali.
A ty walcz, walcz,
pokaż swój charakter, pokaż, że jest coś dla ciebie w życiu ważne.
A ty walcz, walcz, Walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli i za tych, co zostali.
Nadstawiają swoje głowy, walcząc z naszym godłem sercu. Choć i tak wielu z was ma ich za zwykłych morderców, bo na własne życzenie chcą wyjechać na misję.
Nie wiem. Jeden jest tu, a drugi gdzieś tam.
Uszanujmy ich wybory, ich życiowe wizje. Dumnie w ubraniu moro. Bardzo często ludzie młodzi ryzykują własnym życiem. Dla mnie prawdziwi patrioci przez karabiny i granaty do podwodnej łodzi umierają za nasz kraj. Ja mam dla nich wielki podziw, ciągły stres i tęsknota za bliskimi i rodziną. Wiadomość z ostatnich chwil, znowu młody żołnierz zginął. Pokojowe misje, w których giną ludzie dziesiątkami. Jedna bomba, pułapka i kolejnych nie ma z nami. Mimo wszystkich tych zagrożeń dalej walczą za ojczyznę. To właśnie za nią oddają każdą bliznę, a ja oddaję pokłon i hołd wszystkim siłom zbrojnym z naiwną nadzieją na koniec każdej wojny.
A ty walcz, walcz, pokaż swój charakter, pokaż, że jesteś dla ciebie w życiu ważne.
No niestety trzeba tak do was jebać, bo się nie przyznajecie.
A ty walcz, walcz,
Walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli, za tych, co zostali.
A ty walcz, walcz,
Bardzo dobrze zrobiłeś.
Pokaż swój charakter, pokaż, że jest coś dla ciebie w życiu ważne.
Wali z góry. Widzi mnie.
A ty walcz, walcz, walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli i za tych, co zostali.
Zobaczył mnie. Wali z góry.
W samej Unii kolejny motyw, znowu kłopoty.
Co?
To działa jak narkotyk dla rządzącej hołoty.
Tu jest gdzieś snajper.
Dzisiaj już nie ma miejsca dla starego patrioty. Teraz zobacz, co się dzieje za granicą Europy. Konflikt za konfliktem, wojna w Pakistanie, zamach stanu w Mali, w Jemenie powstanie w Sudanie. Z karabinem mały człowiek, bo tam nawet małe dziecko ma do czynienia z wrogiem.
Widzimy od twojej, od twojej podeszwy, ja tu nie ma jak.
W rejonie niebezpiecznym strach życie mu przysłania. Wojna złem koniecznym, broń gwarancją przetrwania. Dlatego patrząc na to, co podają media, otwórz oczy na miejsca, gdzie dzieje się tragedia.
Jest zaraz tutaj na rogu u góry.
Opadł wojny kurz, krew zastygła na mundurach. Zostało cierpienie i kilka dziur po kulach. Dziś łączymy się w bólu, razem w jednym celu, ze specjalnym numerem dla naszych bohaterów. A ty walcz, walcz, pokaż swój charakter, pokaż, że jest coś dla ciebie w życiu ważne. A ty walcz, walcz,
Walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli, za tych, co zostali.
A ty walcz, walcz,
Pokaż swój charakter, pokaż, że jest coś dla ciebie w życiu ważne.
A ty walcz, walcz, walcz mentalnie za nich, za tych, co zginęli i za tych, co zostali.